Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak na przykład pisać bez zaproszenia osoby na Facebooku. Na przykład mamy Facebooka. Facebook od jakiegoś czasu czarny jest, ale my tu sobie poradzimy. Więc aby napisać do osoby, która nie jest na przykład w znajomych, to mamy tak. Jak nie dodajemy w znajomych osoby, to klikamy ten oto, <clears throat> właściwie zobaczcie, guziczek i wyskakuje nam, nie mamy tej osoby, ale musimy ją zaprosić, jeżeli nam zezwoli, to musimy zaprosić tę osobę. Patrzcie, jeszcze raz, pokażę wam jeszcze raz. Patrzcie, dodajemy tę osobę, musimy dodać tę osobę, żeby nam, yy, <clears throat> żeby nam zezwoliła na pisanie, bo jeżeli nie dodamy tej osoby, to nam nie można, bo nie mamy tej osoby w znajomych i nam y, nie zezwala. Bez dodawania osób. Także bez dodawania osób nie można y, pisać tak bez tego. Chyba że wcześniej miała y, zaproszenie nasze na naszego Facebooka. To tyle, jak pisać bez y, zaproszenia, bo widzieliście, że się nie da, bo pokazuję wam, zaproście osobę, w ogóle guziczka się nie da nacisnąć. Pokazuję utwórz konto albo dodaj konto. To tyle, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Dziękuję, cześć.